Jedynka za zachowanie?
Oj.
Hej, jak wam leci? Dziś pierwszy dzień szkoły, nie chcę, żebyście się spóźnili. Przygotujcie się powoli, okej? Mhm.
Ja bym jeszcze pospał.
Jakie pospał, jesteś pierwszoklasistą. Powinieneś codziennie rano wstawać z uśmiechem i iść do szkoły. Dobra, dobra, chodź, weź plecak. Chodźcie. Co, gotowy, Dawid?
Nie mam ochoty.
No, ty to jesteś. Pierwszy raz idziesz do szkoły, a już ci się nie chce. Dawaj, przyzwyczaisz się. W szkole nigdy nie ma lekko. Nie słuchaj Artura, on przesadza. Będzie łatwo i będzie naprawdę ciekawie. Tak, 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 sam się przekonasz. Dobra, chłopaki, szybko, szybko, musimy iść do szkoły. Gotowi?
Tak.
Tak. Szybciutko. Stop. O czymś zapomniałem. Dawid, poczekaj tutaj. Artur, chodź ze mną. Gdzie?
Gdzie oni idą?
Tato, co się dzieje? Mówiłeś, że się zaraz spóźnimy. Cicho, cicho, to bardzo ważny moment. Chodzi o to, że to jest pierwszy dzień w szkole Dawida, więc mam dla niego prezent. Przygotowałem coś dla niego. O, jakie fajne! Myślę, że mu się spodoba. Mam nadzieję, bo bardzo długo tego szukałem. Tak czy siak, nic mu nie mów. No jasne, nic mu nie powiem. A jaki prezent ja dostanę? Prezent dla ciebie? No tak. Ale ty nie jesteś pierwszoklasistą, nie idziesz po raz pierwszy do szkoły.
Jak długo mam czekać?
No ja też potrzebuję prezent. W końcu jest 1 września. No dobra, dobra, coś wymyślę. To jest naprawdę...
Gdzie wy jesteście? Mówiłeś, że się spóźnimy.
A, no tak, tak, tak. Idź, idź, Artur, potem coś wymyślimy. Idźcie, a ja tu tylko postoję.
Co tam masz?
Nie martw się o to, Dawid.
Jakiś sekret?
Nie, wszystko jest okej. No to idziemy. Czekajcie. Zapomniałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Dawid, Artur zna już wszystkie zasady, ale dla ciebie to pierwszy dzień w szkole.
Ja wszystko wiem.
No oczywiście, ale masz być dzisiaj bardzo dobry. Masz słuchać nauczycieli, odpowiadać na pytania i dobrze się zachowywać.
Tato, ja naprawdę wszystko wiem.
A, no to ty już wszystko wiesz. Ech, no dobra, to na pewno sobie świetnie poradzisz. Chodźmy, chodźmy, żeby się nie spóźnić.
No i jak tam minął twój pierwszy dzień w szkole, Dawid?
No było normalnie.
Co znaczy normalnie? Czemu jesteś smutny?
No bo dostałem niezbyt dobrą ocenę.
Niezbyt dobrą ocenę, czyli czwórkę? Nie martw się o to, to naprawdę dobra ocena.
Nie, gorzej.
Co? Pierwszego dnia szkoły dostałeś trójkę?
Jeszcze gorzej.
Że co? Może dostałeś jedynkę?
Ech, prawidłowa odpowiedź.
O, to ładnie. Zdecydowanie jesteś najbardziej utalentowanym uczniem. Pierwszy dzień szkoły przynieść jedynkę? Nie no, naprawdę się postarałeś. Przecież dzisiaj nie było nawet żadnych lekcji. Staliśmy tylko w kolejce i tyle.
Ja nie dostałem jej z żadnego przedmiotu, tylko z zachowania.
No to pięknie. Wiesz, Dawid, ja z tatą przygotowaliśmy dla ciebie prezent, żeby uczcić ten pierwszy dzień szkoły. A tu proszę bardzo.
Prezent dla mnie? Pokaż mi!
Nie no, chcieliśmy ci dać prezent z tatą, ale po takiej jedynce to nie wiem, czy mogę. Zresztą chodźmy. Pokażę ci go, ale umówmy się, że nie będziemy go otwierać.
Dobrze.
Zobacz.
<gasps> O, wow!
No okej, dobra, zobaczyłeś i jest. Chodźmy.
Ale super!
Wiesz co, Dawid? Wydaje mi się, że po tej twojej jedynce, którą przyniosłeś, tata da mi ten prezent.
A czemu da tobie? Co, dostałeś dzisiaj piątkę?
Nie, nie dostałem dziś żadnej oceny. Ale wiesz, to chyba lepiej niż przynieść do domu jedynkę.
Ach tak, a ja myślałem, że jesteś dobry.
<laughs> A ja myślałem, że ty jesteś naprawdę dobrym uczniem.
Ech, tata i Artur tak się starali. Kupili mi prezent, a ja dostałem dwóje. A może powiem tacie o tej ocenie i wtedy się nie zdenerwuję? Tato, dostałem dzisiaj dwójkę!
Dwójkę? Ale jak to? Prawdziwą dwóję?
Oj!
O nie, tak nie może być. Muszę coś wymyślić. <gasps> Już wiem! Po prostu odwrócę notes i tata pomyśli, że to piątka, a nie dwójka. Tato, zobacz, mam piątkę.
Wow! Piątka pierwszego dnia! Ale coś tu jest nie tak. A dlaczego wszystkie te literki i cyfry są na odwrót? <gasps> Dwuja z zachowania?
Oj. Nie, on to rozgryzie. Co mam zrobić? <gasps> Już wiem! Mogę podpisać, że ta dwójka należy do ducha, a dla mnie piątka. Tato, zobacz, to mój notes.
O, ciekawie. A co to za ocena? Zachowanie 2?
Bo u nas w klasie jest dziewczyna duch i nauczyciel dał jej dwóje. Duch, dwuja.
A, czyli to nie twoja ocena, tylko jej?
Tak.
A dlaczego jest w twoim zeszycie?
Duch jest przezroczysty, więc nie ma zeszytów. Dlatego nauczycielka poprosiła mnie, żebym pożyczył swój. Chciałem być pomocny.
I postawiła dwóje w twoim zeszycie?
Tak.
I macie w klasie ducha?
Tak.
Nie wierzę w to.
Nie. On się domyśli. Tak, co mam z tym zrobić?
Artur, Dawid! Wróciłem do domu.
A to co? Tata już wrócił?
O, cześć, tato. Cześć, a gdzie jest Dawid? Wiesz, tato, wiesz, co się wydarzyło? A jak w ogóle ci minął dzień? Jak twój humor? Nie no, wszystko w porządku. Obiecaj, że nie będziesz się złościł. A co się stało? O czym mowa? Po prostu obiecaj. Ale czemu niby mam to zrobić? Nie! Szybko opowiadaj, co się dzieje? Nie, najpierw musisz obiecać, że nie będziesz się złościł, a potem ci opowiem. Zrobiłeś coś w szkole? Wszystko jest w porządku, ale musisz obiecać. Nie, Artur, zaczynam się złościć. Najpierw mi powiedz, co się stało.
Artur, stop, stop, stop. Powiem mu. Wygłupiałem się dzisiaj w szkole i dostałem dwóje z zachowania. Możesz dać prezent Arturowi.
Dwójkę? W pierwszy dzień?
Tak.
No, w sumie to nic się nie stało. Nie ma w ogóle sprawy?
Jak to nie ma sprawy?
No, tak to już jest, no. To bardzo proste. Jaki ojciec, taki syn. Jak ja byłem w pierwszej i drugiej klasie, to też dostawałem dwóje z zachowania cały czas. No a potem zachowywałem się dużo lepiej. Z czasem oczywiście bardzo się poprawiłem. Ale zrozumiałeś swój błąd, prawda? Dostałeś dwóje i będziesz się dobrze zachowywał.
Tak.
No dobrze, no a tak przy okazji to Artur też dostał dwójki z zachowania, prawda?
Tak.
Więc wszystko w porządku. No to widzisz, Dawid, wszystko ok? A to dla ciebie za pierwszy dzień szkoły.
O, wow!
Gratulacje.
Gratulacje, nasz pierwszoklasisto.
Zostawcie lajka, jeśli lubicie prezenty. Wszystkim życzymy dobrych lekcji i ocen. Na razie!